Witajcie, tu znowu Vithar, a to kolejny odcinek Gamisfery.
Everything was perfect.
Na wstępie specjalne podziękowania dla Moniki Weleureki za wskazanie mi tej gry.
She had made her way to the castle and would soon lay her hands on the treasure she so desired.
A cóż to za gra? Oto historia trzech herosów połączonych ze sobą przez tajemniczy artefakt. Oto Trine. Historia serwowana przez produkcję dzieje się w pewnym królestwie, na które spadł chaos bezkrólewia. Na domiar złego magia, która kiedyś niosła krainie szczęście, stała się pożywką dla plagi nieumarłych. W tych okolicznościach do tajemnej komnaty w Astralnej Akademii los sprowadza trzy osoby. Złodziejkę, którą zwabiły tu łupy, czarodzieja, który zauważył natarcie nieumarłych i umówmy się, nie poszedł tam ćwiczyć zaklęcia kuli ognia, oraz rycerza, który może nie do końca wie, kim są owi nieumarli, ale za to wie, że przysłuży się królestwu. W chwili, gdy dotykają artefaktu, tytułowy Trine, ich dusze zostają połączone. Celem staje się znalezienie sposobu na ponowne rozdzielenie się. Historia nie jest może majstersztykiem, ale śledzi się ją nie najgorzej i całkiem nieźle napędza całą akcję. Gatunkowo Trine jest owocem związku platformówki z R P G z pewnymi naleciałościami gry logicznej. Poprzez połączenie dusz nasi bohaterowie stanowią swoistą trójcę w jednym ciele, przez co można ich swobodnie zmieniać w zależności od potrzeb i zaistniałej sytuacji. Każdy z naszych herosów dysponuje innymi umiejętnościami i spełnia inne zadania w trakcie gry. Czarodziej jest postacią najmniej powołaną do walki. Jedyne co potrafi to tworzyć pudełka i panele oraz lewitować różne przedmioty. W razie potrzeby może zrzucić coś na głowę oponentów, ale przy przeważającej liczbie wroga nie da rady nic zrobić. Jego główna rola to ułatwianie pokonywania przeszkód i osiągania pozornie niedostępnych miejsc. Złodziejka to świetna łuczniczka. Doskonale radzi sobie na dystans, gorzej gdy wróg zdąża do walki w zwarciu. Posiada linkę z hakiem, którą może przytwierdzić do drewnianych elementów otoczenia. Jej rola to głównie pokonywanie bardziej zręcznościowych etapów i eliminacja wrażych łuczników i oddalonych nieumarłych. Rycerz to maszyna do walki. Zadaje największe obrażenia i jest wytrzymalszy od reszty. W zwarciu żaden szkielet czy inne plugastwo nie ma z nim szans. Potrafi blokować ciosy tarczą oraz szarżować, wykonując mocarne kopniaki, na widok których okrzyk This is Sparta sam ciśnie się na usta. Oczywistą jego rolą jest pozbywanie się wrogów z bliska. Jak już mówiłem, nasza trójka tworzy jedność. Zmiana jest naprawdę szybka, co daje nam różne możliwości, choćby możemy wykonać skok z linki jako złodziejka i w locie zmienić się z rycerzem, lądując w środku grupki wroga. Fabułę Trine najprościej przyrównać do baśni albo bajki. Cutscenek tu praktycznie nie ma, a do każdego następnego etapu wprowadza nas krótka przedmowa narratora, którego rola jest chyba najlepszą w tej grze. Nie ma tu zbyt wielu zwrotów akcji, jednak gra wciąga.
Zasługa tego leży w pomysłowym zrealizowaniu gameplayu. Dzięki trzem różnorodnym postaciom mamy różne możliwości radzenia sobie z przeszkodami. Przykład? Chcemy zdobyć skarb z dosyć niewygodnej lokacji? Spróbujmy skorzystać z akrobatycznych zdolności złodziejki. Udało się? No właśnie, a może łatwiej było jako czarodziej stworzyć sobie parę skrzynek i po prostu tam przeskoczyć? Pozytywnie też należy ocenić balans między elementami platformowymi, zagadkami i walką. Czasem tylko tej ostatniej jest trochę zbyt dużo, gdy twórcy chcą nas zmusić do szybkiego kombinowania. Rozwój postaci jest prosty, ale bardzo przemyślany. Nie mamy tu mnóstwa statystyk i współczynników. Zamiast tego postawiono na trzy umiejętności dla każdego herosa oraz podzielony między nich ekwipunek. Nowe umiejętności oraz ich ulepszenia wprowadzają nieco różnorodności do pewnego schematu rozgrywki. Przykładowo, czarodziej zyskuje możliwość tworzenia nowego obiektu albo większej ilości tych, które zna, dzięki czemu możemy inaczej podejść do rozwiązywania różnych problemów. A złodziejka na przykład uczy się używania ognistych strzał czy wystrzeliwywania większej ilości strzał za jednym razem. W ekwipunku też próżno szukać prostych przedmiotów typu plus jeden do ataku, plus trzy do H P. Pomijając takie, które rzeczywiście zwiększają ilość życia czy energii, większość z nich daje inne drobne premie w stylu możliwości nielimitowanego czasu przebywania pod wodą, tworzenia dodatkowych ilości konkretnych przedmiotów, oczywiście Wizard Only, czy innych ułatwień jak jednorazowa ochrona przed zgonem. Śmierć w Trine nie jest czynnikiem silnie zniechęcającym. Gdy polegnie konkretna postać, staje się ona niedostępna, póki nie zostanie wskrzeszona w jednym z licznych punktów kontrolnych. Śmierć wszystkich cofa nas do poprzedniego punktu kontrolnego, jaki osiągnęliśmy, ale nasz postęp się nie kasuje. Jeżeli polegliśmy z ręki ostatniego szkieleta z grupki, z którą toczyliśmy bój, to gdy dotrzemy w to samo miejsce, czeka na nas tylko on. To się bardzo ceni, bo unikamy ciągłego powtarzania trudniejszych etapów i nie tracimy chęci do grania. Jeżeli chodzi o samą walkę, o której co nieco wspomniałem wcześniej, to jej system jest bardzo prosty. Pomijając czarodzieja, którego jedyna zdolność ofensywna to skrzynka leci ci na łeb, możemy zająć się walką na dystans lub w zwarciu. Złodziejka poza łukiem może też posłużyć się swoim hakiem i w pięknym stylu sprzedać zabójczego kopa mijanemu po drodze oponentowi. Styl walki rycerza opisywałem już wcześniej. Poza sprawnym cięciem i sieczeniem może też wykorzystać swój ciężar właściwy, by niczym Mario spaść na głowę nieumarłych. To właśnie nieumarli są naszym praktycznie jedynym przeciwnikiem. Tu można ponarzekać na ich małą różnorodność. Nieważne jaki szkieletor, praktycznie zawsze walczy się z nim tak samo. Czasem pojawiają się wrogowie, których pokonanie wymaga nieco większego zachodu, ale to zdecydowanie za mało. Przejdźmy teraz może do oprawy, która jest po prostu piękna. Grę zrealizowano w tak zwanym dwa i pół D. Sama rozgrywka przebiega tylko na dwóch płaszczyznach, ale otoczenie to w pełni renderowany trójwymiar. Lokacje są bardzo ładne i pełne szczegółów. Paleta barw doskonale pasuje do koncepcji baśni, w której gra jest zrealizowana. Efekty graficzne, jak i animacje cieszą oko. Pochwalić należy też różnorodność miejsc, które przyjdzie nam odwiedzić. Każde wygląda bajecznie, nomen omen. Ogólnie jest bardzo dobrze.
Ścieżka dźwiękowa jest dobra. Aktorzy spisali się całkiem nieźle, najbardziej zapada w pamięć narrator. Muzyka jest przyjemna i też wpada w ucho. No to pora na podsumowanie i oceny. Zacznijmy od plusów. Przede wszystkim pomysł na trzy postaci w jednym. Dodajmy do tego różnorodność umiejętności naszych bohaterów, no i oczywiście baśniowy klimat i śliczną oprawę. Minusy? W sumie tylko mała różnorodność przeciwników. A jak punktowo? Zagrywalność dziewięć. Grafika osiem plus, no a za dźwięk osiem. Jaka z tego wyjdzie ocena ogólna? Jak najbardziej osiem plus. Trine to doskonała propozycja, jeżeli szukasz lekkiej i przyjemnej gry, która nie wyrwie ci za dużo z życia. Do przejścia potrzeba około ośmiu godzin, co jest dosyć solidnym wynikiem. Gra oferuje też sprytnie ukryty tryb co-op, o którym dowiedziałem się z zewnątrz. Jest lokalny i wymaga dołączenia padów, można grać maksymalnie w trzy osoby. Jeżeli nie masz na podorędziu dwóch kumpli z gamepadami, możesz spokojnie grać solo. Z pewnością będziesz zadowolony z tego, co Trine ma do zaoferowania. Gra dostępna jest na Steamie, Desurze, da się kupić, o ile się nie mylę, w wersji pudełkowej. Cena nie jest strasznie wygórowana, więc warto. To tyle. Pamiętajcie, żeby ocenić odcinek, tak jak Monika dorzucajcie swoje propozycje, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco z nowymi odcinkami, a ja żegnam się z wami bardzo serdecznie, do usłyszenia już wkrótce.